W tym roku już po raz 16 będziemy rozdawali Kreatury, nagrody w ogólnopolskim konkursie Kreacji w reklamie.
Jurorzy nie mają okazji wcześniej zapoznać się z tymi pracami, tylko to są dwa długie dni intensywnych narad, negocjacji i osiągania konsensusu, co myślę w tym roku się udało.
Niestety jurorzy tegorocznej edycji uznali, że żadna z prac nie zasługiwała na Grand Prix i to też jest chyba sygnał czasu, sygnał jakby kryzysu, z którym boryka się w ostatnich latach branża reklamowa i cały rynek. Mogę powiedzieć, że praktycznie od 94-95 roku cechą charakterystyczną konkursu jest ciągłe zwiększanie obecności prac realizowanych na potrzeby internetu. Czy to będą banery, czy to będą kampanie internetowe, czy to będą w tej chwili już nawet filmy realizowane wyłącznie na potrzeby internetu. Widać to w zgłoszeniach, widać to w pracach nagrodzonych.
Praktycznie przechodzimy z offline'u na online. Ta tendencja jest absolutnie trendem ogólnoświatowym i myślę, że tylko Polska po prostu potwierdza to, co się dzieje już na bardzo dobrze rozwiniętych rynkach.
Znaczy tak naprawdę kreatywność nie da się definiować w odseparowaniu od efektywności kampanii. Znaczy to musi iść w parze, bo coś może być super kreatywne, ale kompletnie nietrafione do grupy bądź do produktu, więc kreatywność musi być efektywna, czyli nie liczy się pomysł, tylko liczy się przełożenie tego pomysłu na koniec dnia gdzieś tam sprzedaż klienta, sprzedaż produktów klienta.